Dzień dobry, chwilowo nie z Ukrainy. Ja nazywam się Karolina Kuzema, a w tym miejscu powinny być dzisiaj, tak, tak, zapiski z niedonieckiego kwadratu. Dobrze pamiętacie, ale tak jak uprzedzałam, lipiec jest takim trochę um, urlopowym sezonem. Urlopowym nie do końca dla mnie, ale dla Was na pewno i nie chcę wszystkich tutaj obserwujących zamęczać, zasypywać informacjami, a tak zupełnie serio, lipiec ma posłużyć trochę na przebudowę tego kanału i przygotowanie go do takiego działania. Mam nadzieję już na fulla od września, sierpień będzie przejściowy, ale nie będę, nie będę się powtarzać. Słuchajcie, nie wiem, pewnie część z Was widziała to ostatnie wideo, które było dopasowane do playlisty w drodze. Tutaj nie będzie w drodze, tutaj nie wiem, czy wideo jako specjalne, czy co, o co chodzi na tej wojnie. Oczywiście o co chodzi na tej wojnie, jak nie wiadomo o co chodzi. I ja właśnie o tym chciałam trochę, trochę dzisiaj powiedzieć w nawiązaniu do ostatniego mm, filmu. Mówiłam Wam o tym, że Ukraina rozwija w pewien sposób swój przemysł zbrojeniowy. Przeczytałam ostatnio, no tak, rozwija, bo przecież robiła to od czasów Z S R R. No na pewno przemysł dronowy pewnie też od czasów Z S R R rozwijała i dlatego jest on na takim, na takim poziomie. Zresztą notabene znowu ukraińskie drony, ukraińskie pociski, słuchajcie, uderzyły w cele w głębi Rosji. To jest nawet po tysiąc, tysiąc kilka kilometrów od granicy z Ukrainą. To się dzieje, Rosjanie są wściekli. Kiedy nagrywam to wideo, jesteśmy niby po kolejnej spokojniejszej nocy, co oznacza chyba pięćdziesiąt kilka dronów wypuszczonych w kierunku Ukrainy. No ale niestety uderzenia w Odessie, uderzenia w Połtawie pokazują, że to wcale nie jest hmm, takie spokojniejsze. I niestety to jest to, o czym też mówiłam ostatnio, ale powtórzę, ponieważ jakby zasięgi są fatalne, o tak to nazwę. To niestety należy się spodziewać kolejnych zmasowanych ataków, ataków kombinowanych. To jest trochę tak z Rosjanami, ja to dzisiaj zresztą dla patronek, patronów pisałam na Patronite. To jest tak, że oni sobie składają, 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 jak taka kokoszka, kokoszka, a później bach, z grubej rury. Tyle tylko, że niepokojąca jest jeszcze inna rzecz, bo to, że jest kłopot z obroną przeciwlotniczą, to wiemy. Ja zaraz też do tego przejdę. Natomiast to, że ten kłopot jest w momencie ataku kombinowanego, czy takiego zmasowanego ataku, albo ataku w rojach, w takich potężnych ilościach, no to wiadomo, że jest jak jest i nigdy nie będzie takiej celności, skuteczności i tak dalej. Natomiast przy pięćdziesięciu dronach. No oczywiście tutaj też widzieliśmy, jak to, jak to leci. To zaczyna być, to zaczyna być niepokojące. No i o co, o co tutaj chodzi? Nagle wielkie poruszenie, że Stany Zjednoczone powiedziały, że nie będą dalej militarnie wspierać Ukrainy. No przepraszam bardzo, czy ktoś jest zaskoczony? Ja rozumiem, że to zostało powiedziane oficjalne, oficjalnie, chociaż oczywiście Stany też teraz próbują trochę na okrętkę z tego, z tego wychodzić. Druga kwestia to to, co stanie się ze sprzętem zakontraktowanym, czekającym w Polsce na to, by dotrzeć do Ukrainy, bo tutaj też głosy są bardzo różne, zdania są podzielone. No i o tym się też pewnie z czasem przekonamy. Natomiast zrobiło się straszne zamieszanie, no ale nic dziwnego, że to zamieszanie się zrobiło. Pytanie, jak Stany Zjednoczone odpowiedzą na pytanie Wołodymira Zełenskiego. Ja przypomnę, że on po szczycie NATO w Hadze zaproponował zakup patriotów za pieniądze. A jak, no co, teraz Trump odrzuci kasę? Przecież to jest człowiek, który tylko myśli zerami w liczbach, o ile myśli, przepraszam. Trochę zaspoilowałam sobotni wywiad z Martinem, z Marcinem Gliwą, z Martinem, z Martinem K., dobrze Wam znanym. Sporo miejsca poświęcił on właśnie analizie tego wstrzymania pomocy przez Amerykanów, czy też zachowania samego Donalda Trumpa, bo trzeba sobie przypomnieć, że on słynie jednak z tego, że jednego dnia powie coś, a później powie, że to ja naprawdę powiedziałem, kiedy ja tego nie pamiętam. Wiecie, do czego, do czego w tym momencie piję. Natomiast sytuacja jest dosyć, dosyć trudna, bo o ile z jakimiś dronami i z kwestią ataku Ukraina jest w stanie sobie jeszcze w tej chwili jakoś radzić, tak z kwestią obrony, przede wszystkim obrony przeciwlotniczej nie. Spójrzcie chociażby, jak wyglądał poranny czwartkowy atak na Połtawę. Tam po prostu trzy drony wleciały jeden po drugim, czy to w budynek T C K, no różne tam są wersje i tak dalej. To, że obrona przeciwlotnicza y, przepuściła je w taki sposób, świadczy a. o zaskoczeniu obrony przeciwlotniczej, na przykład kierunkiem, ale też o stanie obrony przeciwlotniczej. No i to jest, to jest punkt moim zdaniem do dyskusji. Ja tutaj specjalnie nie będę teraz zagłębiać się w, w nazewnictwo tego, co dokładnie zostało zatrzymane, jeżeli chodzi o stronę amerykańską, bo znajdziecie to u tych, którzy się tym profesjonalnie zajmują i polecam, jeżeli kogoś to tak bardzo mocno interesuje i zna się na tym. Tu jest istotny gest. Tu jest istotna sama decyzja. Tu jest istotne podejście Trumpa, który twierdzi, że jest nie do zastąpienia, że pomoc amerykańska jest nie do zastąpienia, że pomoc amerykańska jest jedyna słuszna i najlepsza. No i teraz pytanie, co on de facto tą decyzją chce pokazać? No, chce pokazać, że jak tupnie nogą, to wszystko się wydarzy. No nie, bo pokazał, że jego tupanie nóżką to jest takie walenie łopatką yy, o wiaderko, o denko wiaderka w, w piaskownicy na poziomie pięciolatka. Bo ja przypomnę, że on przecież zapowiadał, że w dwadzieścia cztery godziny, a później tak naprawdę w trzydzieści dni czy dziewięćdziesiąt dni zakończy wojnę między Rosją a Ukrainą, a w, tak naprawdę rosyjską agresję w Ukrainie. Co zdążył zrobić od stycznia, kiedy został zaprzysiężony na prezydenta? No zdążył rozpętać kolejną wojnę. Za chwilę będziemy pewnie świadkami tego, że o nim będziemy mówić, jak rozpętałem trzecią wojnę światową. Ja zupełnie nie żartuję. Bo teraz mówienie o pokoju między Iranem i Izraelem to jest dla mnie e, naprawdę mało śmieszny żart, chociaż ja się tym rejonem świata w ogóle nigdy nie zajmowałam, <laughs> znaczy, może nie do końca, tak, bo wiemy, że miałam epizody związane z wojną w Syrii, natomiast zupełnie inne. Nie zajmowałam się geopolityką i żadną historią bardziej zagłębioną niż ta, która była w szkole. Ja się nie, tego, tego nie wstydzę, czytam bardzo chętnie chociażby Jarosława Kociszewskiego, który tu bardzo fajnie analizuje, zresztą polecam. I tak dalej, i tak dalej. I myślę sobie, że Trump się strasznie pogubił. On się strasznie pogubił w tych wszystkich wojnach. I teraz musi znaleźć sposób na to, by z tego wybrnąć. No a jak on ma z tego wybrnąć, skoro tak naprawdę no nie ma na koncie jakiegoś takiego spektakularnego sukcesu. Znaczy poza tym zbombardowaniem Iranu oczywiście, bo to był sukces i to bez dwóch zdań. Ale mówienie o tym, że doprowadził do pokoju między Izraelem a Iranem, to jest trochę przegięcie. No fakt, że został nominowany do pokojowej Nagrody Nobla, tego pozwólcie, nie będę komentować. Natomiast no w tej chwili co? W jakim on jest miejscu? Dlaczego on musi znowu coś pokazać? No niestety znowu pokazuje to kosztem Ukrainy. Ja będę cały czas powtarzać, że to winą Amerykanów jest to, co stało się w obwodzie kurskim, yy, albo przynajmniej winą pośrednią. Zatrzymanie w tym momencie, w którym byli Ukraińcy w obwodzie kurskim, yy, informacji wywiadowczych w ogromnej mierze przyczyniło się też do decyzji o wycofaniu wojsk ukraińskich z terenów obwodu kurskiego. I to, że ktoś będzie mówił, że takie były decyzje wcześniej podjęte, ja to szanuję. Ja przez ponad trzy lata naprawdę mieszkania w tym kraju nauczyłam się podchodzić do różnych informacji, różnych źródeł i różnych stron, w tym strony ukraińskiej, z bardzo dużym dystansem. Niestety niektórym osobom, które tutaj sporadycznie pracują, no te weryfikacje przychodzą ciężej. No ja to rozumiem, no nie mają takiego doświadczenia, w związku z tym jest, jest czasem ciężko, ale słuchajcie, to się zdarza najlepszym i ja to, ja to widziałam też po ukraińskich dziennikarzach, którzy potrafili pewne rzeczy przyjąć, no powiedzmy, na klatę, bez, bez takiej większej weryfikacji, a później okazywało się, że jednak to nie jest do końca tak. Zresztą podam, podam Wam teraz taki fajny przykład na koniec, takiego ping-ponga informacyjnego. Już odejdźmy od tej Ameryki, odejdźmy od, od Trumpa i tak dalej. E, mamy taką wioskę, Daczne. Może słyszeliście o niej. To jest obwód dniepropietrowski. Tłumaczyłam Wam kiedyś, dlaczego Dnipro, czyli miasto Dniepr, nie nazywa się już Dniepropietrowskiem, bo zostało zdekomunizowane, ale do zdekomunizowania obwodów trzeba zmiany konstytucji, w związku z tym dalej mamy obwód dniepropietrowski i obwód kirowogradzki ze stolicą w mieście Kropywnicki. No ale wróćmy do tego obwodu dniepropietrowskiego, o tym też będzie bardzo dużo właśnie w wywiadzie z Martinem. To jest ambicjonalny w tej chwili obwód dla Putina. Bo Sumy, no to już wiecie, on sobie może gadać, że no, wszedł już do obwodu sumskiego, on mówi, że może nie zająć miasta Sumy, bo to nie jest ich cel, bla, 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 zostawmy. Ale wejście do obwodu dniepropietrowskiego, dla nich to było coś. I słuchajcie, oni ogłosili, że weszli. Ja już nie wiem, który raz ogłosili do obwodu dniepropietrowskiego. No i właśnie to była ta wieś Daczne. Nie macie pojęcia, co zrobiło się nie na rosyjskich telegramach, na ukraińskich. Ukraińscy dziennikarze, bo to nie tylko blogerzy i tak dalej, ukraińscy dziennikarze wpadli w jakiś amok, mam wrażenie. Zresztą kilka osób to gdzieś słusznie w mediach społecznościowych odnotowało. I zaczęło się labiadowanie, Boże, Boże, co się wydarzyło, Boże, Boże. No i teraz wychodzi na to, że tak. Grupy dywersyjne rosyjskie weszły do Dacznego, zrobiły sobie zdjęcie z ruską flagą, zostały natychmiast stamtąd wypchnięte przez siły ukraińskie, a udało im się te pięć kilometrów tym Rosjanom przez jakieś pół roku albo lepiej robić. Boże. Naprawdę, ukraińscy dziennikarze dali się złapać na tę propagandę. Niestety, wszyscy są już mocno zmęczeni. Do tego dochodzi nam w ogóle szaleństwo ze sztuczną e, inteligencją. Dziś też takie piękne zdjęcie widziałam, a w ogóle abstrahuję od Ukrainy. E, no ale ono naprawdę na pierwszy rzut oka wyglądało, jak wyglądało z jakimiś takimi ładnymi dziećmi. E, no nieważne, to wszystkim po prostu zaczyna już mieszać. Naprawdę. W tej chwili weryfikacja informacji jest bardzo, bardzo trudna i yy, trzeba na to też brać poprawkę, ale dlatego też apeluję do kolegów, dziennikarzy, trochę się nie ścigajcie na te newsy, czy to tam z Ukrainy, czy to z Iranu, Izraela, bo tam też widziałam, że straszne bzdury się pojawiały właśnie związane ze sztuczną inteligencją. Ale teraz wróćmy jeszcze do tego daczne, dacz, dacznego. Na teraz, czyli na czwartek, Daczne jest w rękach Ukraińców. Natomiast czy tak będzie dalej, nie wiem, ale Boże kochany, wejście Rosjan po pół roku albo lepiej do wiochy w innym obwodzie ma wyłącznie wymiar propagandowy. To nic nie zmieni. To nie znaczy, że oni pójdą zaraz na Dniepr, to nie znaczy, że oni nawet zajmą Merefę, która jest na drodze z Pokrowska do Pawłogradu, Pawłogradu w obwodzie dniepropietrowskim i tak dalej, i tak dalej. Natomiast mam wrażenie, że tutaj nastąpiło jakieś mega nieporozumienie w kwestii tego wejścia, nie wejścia do obwodu dniepropietrowskiego. Spokój. Spokój. Tak? Weszli też do obwodu sumskiego. Widzicie, co tam się dzieje. Wielu z Was na pewno obserwuje Deep State Map. Ja też staram się na bieżąco informować. Natomiast też nie zgadzam się z wersją najwyższych ukraińskich władz mówiących o zatrzymaniu absolutnym Rosjan w obwodzie sumskim. Zgadzam się, że to spowolnienie nastąpiło i nie, nie tylko i wyłącznie dzięki oddziałom U H U R, które zostały tam przesłane, bo tak brzmi oficjalny komunikat, bo to nieprawda, ale nie będę tutaj znowu prostować tego, co prostować powinni inni, bo nie jestem niczyim rzecznikiem prasowym, tym bardziej uważam, że Ukraińcy dużo uczciwiej, przede wszystkim wobec swoich obywateli, powinni prowadzić komunikację. Słuchajcie, prawie zapiski się nam z tego zrobiły piętnaście, piętnaście minut. Bardzo dziękuję. Zapraszam do subskrypcji. No, przepraszam, że ja taka nieuczesana, ale jestem <clears throat> na wakacjach, zwał jak zwał. Pozdrawiam Was serdecznie. Zapraszam do komentowania, lajkowania, podawania dalej i do wsparcia tego kanału. Dzięki Wam się może tylko rozwijać. Sama tego nie zrobię, zwłaszcza z tymi shadowbanami nakładanymi co chwilę na tematy ukraińskie. Ale ja nie patrzę na monetyzację YouTube'a, bo z tego to wiecie, nawet na waciki, jak to się mówi, tylko patrzę na to, by mówić prawdę. To jest dla mnie najważniejsze. Dlatego właśnie powstała zbiórka na zrzutka kropka p l na yty Karolina Kuzema, po to, żebym na tym kanale mogła mówić to, co chcę A nie to, czego oczekują Amerykanie albo YouTube. Trzymajcie się i pamiętajcie, w poniedziałek o jedenastej wracają zapiski z niedonieckiego kwadratu, seria czwarta. Cześć!